Nie, ile dawali? dwa pięćdziesiąt czy czterdzieści? No ale poskutkowało, Wiktor miał rację. Troszeczkę się Państwo rozbawiliście, bardzo, bardzo się cieszę. Drodzy Państwo, ja jeszcze nie zacząłem występować, ale zanim zacznę występować, muszę zrobić coś. Przepraszam, no. Mm, sałatkę dostałem. Bardzo dobra, z kurczakiem. Bo ja przyjechałem prosto z planu z filmowego, prosto, prosto tutaj. Już się bałem, że się spóźnię. No i dali mi coś jeść. No i e, e, każdy aktor, zanim zacznie występować, to powinien poćwiczyć dykcję. Ja nie, nie bardzo miałem czas, ale sobie pomyślałem, że mówię, a tam to poćwiczymy sobie tę dykcję razem.
Nie, ale spokojnie, kochani, przecież ja nie chcę, żebyście cały ten refren ze mną śpiewali, tylko żebyście zaśpiewali jeden werset. To są trzy wyrazy. Dacie radę. One brzmią tak. Treść, sierpc, sierść. Powtórzcie.
Mhm.
Nie, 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 bo nie, nie, nie można tak. To, bo, to, bo to trzeba najpierw te wyrazy zrozumieć. Ja je wytłumaczę, każdy wyraz z osobna, na pewno wszystko zrozumiecie, będzie, będzie wam bardzo dobrze szło. Uwaga, pierwszy wyraz. Treść. Jeszcze raz. No wiadomo, treść. Jaka może być treść? Jaka? Żołądkowa? <laughs> No może być, może. Może być żołądkowa. Dobrze, to, pier... <laughs> to pierwszy wyraz. Treść. Drugi wyraz.